Jak się pan nazywa?
Przyniesie pan dowód osobisty teraz skonfiskrowany.
Ale ja pana pytam, jak się pan nazywa, kurwa, chamie, proszę wyjechać stąd natychmiast.
Panu człowieku
Wypierdalać za bramę, raz, kurwa.
nie ubliżę.
Nie umiesz normalnie gadać z obywatelem, to wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję.
Przychodzisz, no to holuj.
Bo cię odholuję.
Holuj.
Wypierdalaj za bramę, raz, kurwa.
Pompę.
Co ty mówisz, chamie? Co ty, chamie, mówisz? Daj mi telefon drugi. Ma pan telefon? Dzwonimy do oficera dyżurnego, kurwa, kraju. Kultury w tej pierdolonej milicji, w tych strażach miejskich, w tym wszystkim.
Nie jestem z milicji.
No, z milicji gorzej, kurwa. W milicji takie chamy nie robiły.
Czasy milicji się skończyły.
Będziesz zaraz, kurwa, najbardziej znanym.
Teraz jest policja. Nie na ty, bo razem wódki nie pili.
No, to nie mów mi o pompie, odsmokany cię w pompie, frajerze.
No, no. Ale co powiedziałem?
Naucz się kultury. I wypierdalaj za bramę, raz.
Mhm.
A teraz dzwonię do oficera dyżurnego kraju.
Mało! Dwa razy. Do BSW nawet.
Piękny, kurwa, jesteś, piękny. Chcesz pozdrowić publiczność? Jakieś 500 000 cię zobaczy zaraz.
Polecam, polecam, polecam.